Witam w Game Test Show H D. Tutaj mamy do zaprezentowania, e, Formułę jeden dwa tysiące dziesięć na telewizorze, a raczej na monitorze L G, bo to jest wersja na komputer. Tutaj jest nasza kierownica. Całkiem niezła, nie? Dobra. I teraz zbliżamy się do pierwszego zakrętu. Tutaj prowadzimy bolid Torro Rosso. Y, oczywiście na poziomie ekspert, bo ja innych poziomów w tej grze nie uznaję. Tutaj na symulatorze jedziemy sobie i pokazujemy wam powtórkę. Trzymam w ręku kamerę, więc nie będzie to tutaj taki, e, idealnie prosto. Choć nigdy idealnie prosto nie jest, a świat idealny przecież też nie jest. Tutaj musimy pokonać, o, bardzo szybko pokonujemy tutaj tą szykanę na trzecim biegu. Tutaj już włączamy dwójkę, żeby do tego ostrego zakrętu się przygotować. Um, tutaj prowadziłem cały wyścig, chyba to było jedno z piętnastu okrążeń, jedno z takich szybszych moich wykonań. <clears throat> I jest to dość tor wymagający, ale chyba jeden z moich ulubionych. Tutaj postaram się trzymać tę kamerę równo, choć rzadko mi to dobrze wychodzi, ale postaramy się, bo zawsze się przecież staram. Słyszymy tutaj taką muzykę w tle na replayu. Świetna grafika na dwudziestodwucalowym ekranie. Full H D, wszystko na full. Wszystko tutaj jest takie full. No i jedziemy. Tutaj dość taka, e, długa, prosta i teraz zbliżamy się do takiego zakrętu łukowatego. Złapałem trochę pobocza, ale to nie szkodzi. Kolejny zakręt taki łukowaty. Znowu złapałem, ale to dlatego, że, e, to okrążenie było tak szybkie i tak agresywne, że musiałem tutaj łapać pobocza. Szósty bieg, zaraz będzie tutaj siódemeczka i jest wielka prędkość dwieście siedemdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt na godzinę. Teraz trój-, trójka i ostatni zakręt i prosto startowa. Za chwilę będzie Zimin na mecie. Za chwilę będzie na mecie. Jest. I jeszcze tak zostało nam uhuhu, dużo. I ukończyłem wyścig na drugim miejscu. Zapraszam na kolejne game testy, y, które pojawią się wkrótce, mam nadzieję, ale niestety nie mam czasu, więc dlatego tak mało nagrywam. Także pozdrawiam i liczę na to, że będziecie cierpliwi. Pozdrawiam.